Dzisiaj o godzinie 14 mieliśmy właśnie listing tokena CYC na takich giełdach jak BitGet czy MEXC. Posiadacze Diamond Egg NFT mają możliwość sklejmowania 50% sztuk bądź po prostu zostawienia ich, aby sklejmować 70% bądź 100% airdropu. Możemy dostać również dodatkowy airdrop od Cycle Network za to, że korzystaliśmy z Goose Farm. Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku i tak jak widzieliście, dzisiaj będzie update odnośnie właśnie Goose Farm i tutaj samego airdropu tokena CYC, ponieważ jest już on wylistowany na giełdzie BitGet i w tej chwili jego kurs waha się w okolicach 7-6 centów, także nie jest to zła cena, no te tokeny akurat tutaj mamy westowane, ale o tym wszystkim właśnie w dzisiejszych materiale, do którego Was zapraszam, jednak zanim do niego przejdziemy, nie zapominajcie jeszcze o łapce w górę, subskrypcji i komentarzu. Partnerem kanału jest aplikacja ZEN. Dzięki niej zyskujesz cashbacki, zwroty za zakupy, dodatkową gwarancję na elektronikę, a także łatwo wypłacisz krypto z giełd takich jak Binance, Bybit czy BitGet. Z kodem MBZEN masz aż 5 miesięcy planu Pro za darmo. Link znajdziesz w opisie wideo, a kod wpisz podczas rejestracji. ZEN to prosty sposób, żeby ogarnąć finanse i kryptowaluty. Polecam. Także moi drodzy, mamy możliwość sklejmowania, oczywiście link do tej strony znajdziecie w opisie tego wideo. Jeśli mieliście Diamond Egg NFT, macie możliwość sklejmowania 1500 sztuk tutaj tokena CYC. No i jeśli sklejmujecie je teraz, to dostajecie tylko i wyłącznie 1500 sztuk. Total amount to jest 3000 sztuk, ale uwaga! Jeśli je tutaj nie odbierzecie teraz, no to te pozostałe 50%, czyli 1500, zostanie spalone. Ale macie oczywiście taką możliwość. Jeśli poczekacie 30 dni, będziecie mieli do sklejmowania 70%. I jeśli poczekacie 90 dni, będziecie mogli sklejmować całość, czyli 100%, czyli tutaj 3000 sztuk CYC. Także jeśli chodzi o mnie, ja sobie tego nie claimuję w tej chwili. Myślę, żeby poczekać te 30 dni, przy czym uwaga, jeśli po prostu rynek będzie nam nagle odjeżdżał, skończy nam się ta hossa, no to wtedy może sklejmuję i po prostu sprzedam tą połowę. W tej chwili po prostu czekam na lepszy moment. Jeśli doczekamy tych 30 dni, no to już będzie 20% więcej. No ale za te 30 dni też zamierzam zobaczyć, czy po prostu rynek będzie jeszcze w odpowiednim momencie do dalszych wzrostów, czy po prostu już to będzie koniec wzrostów i albo sklejmuję te 70%, albo sklejmuję 50%, albo sklejmuję już 100%. Oczywiście liczę na to, że ta hossa się jeszcze utrzyma i że da nam tutaj możliwość sklejmowania 100%, no ale czas pokaże, to zobaczymy. Także mówię tak jak w tej chwili, ja po prostu tego nie claimuję, ale Wy musicie sobie zrobić własny research i na podstawie własnych przemyśleń albo to sklejmować teraz, albo poczekać razem ze mną. To już, moi drodzy, zależy od Was. No jeśli chodzi o yield, no to tak jak wcześniej też wspominałem, przybyło nam kolejne naliczenie. Tutaj mamy 6,93 w tej chwili już na koncie i w tej chwili jeszcze nie ma tej wersji trzeciej Goose, ale będzie ona lada moment, jak tylko wylistuje się token Goose. A token Goose miał być wylistowany chwilę po Cycle Network. Cycle Network wylistował nam się dzisiaj, także czekam na informację od projektu, kiedy będzie dokładnie wylistowany właśnie token Goose. Ale pozostając jeszcze tutaj przy tokenie CYC, moi drodzy, mamy możliwość odebrania jeszcze dodatkowych 200 tokenów na jeden portfel za to, że byliśmy użytkownikami tutaj właśnie Goose Farm. I nie wiem, czy to jest stricte za to, że kupiliśmy jajko, czy po prostu używaliśmy tej platformy. Ja tak czy inaczej dostanę tutaj właśnie te 200 sztuk na portfel. No nie jest to nie wiadomo jak dużo, ponieważ jak sobie tutaj odświeżymy, te 200 sztuk to w tej chwili jest jakieś 13,5 dolara, więc to nie jest jakiś majątek, no ale mieć, a nie mieć za darmo, no myślę, że warto sobie tutaj to sklejmować, tym bardziej, że tutaj chyba prawdopodobnie nie ma żadnego vestingu. No i jak sobie klikniemy też w punkt piąty, who is eligible for the airdrop, czyli kto załapał się na airdrop, no to widzimy, że experienced user of ecosystem, partner products, example Golden Goose, no czyli akurat my, bo byliśmy użytkownikami właśnie Golden Goose, czyli tutaj partnerów Cycle Network. Więc, moi drodzy, odbierzmy sobie teraz te 200 tokenów ze strony Cycle Network. Oczywiście najpierw łączymy się z tą stroną portfelem, następnie klikamy sobie Claim. Mamy after claiming, your CYC will be sent to your Binance Smart Chain wallet address within 3 minutes. Ok, czyli w ciągu 3 minut token CYC zostanie nam wysłany po sieci BSC, czyli Binance Smart Chain. Ok, klikamy sobie Confirm i tutaj potwierdzamy właśnie odbiór. Dobra, klikamy potwierdź. No i mamy dodatkowy komunikat, że możemy teraz nasze tokeny CYC zastejkować na 200% APR-u. Ok, zobaczmy, go to stake, zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Ok, no i tutaj musimy się oczywiście połączyć naszym portfelem, czyli klikamy Connect Wallet, wybieramy sobie MetaMaska. Oczywiście jeśli macie inny portfel, no to musicie go wybrać z listy, klikamy sobie połącz. No i oczywiście musimy jeszcze potwierdzić, że akceptujemy politykę prywatności, ryzyko i tak dalej. Klikam sobie Confirm, Signature Request, OK, potwierdzamy. No i niestety moje tokeny CYC jeszcze ich tutaj nie mam, więc teraz tego nie zastejkuję, aczkolwiek myślę, że takie drobne po prostu warto będzie tutaj włożyć właśnie na staking. No i tutaj mamy jeszcze coś takiego jak Point Rewards, mamy dostać Mellow i Symbiotic, także, moi drodzy, jeśli sobie to zastejkujemy, to prawdopodobnie dostaniemy jeszcze tokeny Mellow i Symbiotic, więc no ja tutaj na pewno sobie to zastejkuję, tylko poczekam, aż te tokeny CYC pojawią się na moim portfelu. No i właśnie po odświeżeniu <laughs> się pojawiły, więc zrobimy to jeszcze na tym wideo. Ok, klikamy Step 1, 2, approve. Klikamy potwierdź. Potwierdzenie poszło. I klikamy teraz depozyt. OK, potwierdzamy. No dobra, i jest już wszystko w porządku. Mamy te 200 na depozycie i w tej chwili będziemy zarabiać Point Rewards, tutaj Mellow i Symbiotic. Zobaczymy też za tydzień, jak to tutaj wygląda. No i jeśli chodzi o sam TVL, to jest bardzo mało tokenów. Jak widzicie, w tej chwili jest 7630 tokenów tylko tutaj na Cycle Network Vote, więc no, jeśli jest takie małe wzięcie, to myślę, że tym bardziej warto sobie tutaj to wrzucić. Ciekaw też jestem szczegółów tej kampanii, ale o tym opowiem Wam w kolejnym wideo, jak tylko przygotuję się do tego, ponieważ tak jak widzieliście, wyskoczył mi komunikat na wideo, kliknąłem go, no i razem z Wami teraz po prostu zrobiłem ten depozyt i zobaczymy, co tutaj z tego będzie. Jednak uważam, że warto to tutaj zrobić, przeklikać, bo ten ekosystem zapowiada się ciekawie. Mowa tutaj oczywiście o Cycle Network oraz jego partnerach i airdropach, które dla nas przygotowali. Także moi drodzy, to tyle jeśli chodzi o gąskę Golden Goose, Cycle Network. Czekamy na kolejne wiadomości, kolejne airdropy od Cycle Network oraz Golden Goose, tak jak tutaj zapowiadali, no Golden Goose jest priorytetowym partnerem dla Cycle Network i będą dawać tutaj też kolejne airdropy kolejnych tokenów, więc ja osobiście też na to czekam. No i jeśli chodzi o ten token CYC, no to ja go w tej chwili nie odbieram. A jeśli chodzi o token GOOSE, który będzie z airdropa, to tak jak wspominałem wcześniej, prawdopodobnie sprzedam go w 100% i będę czekał na te comiesięczne alokacje, które być może już będę tutaj zostawiał. Także moi drodzy, na zakończenie jeszcze tylko przypomnę, że konkurs ZEN wygrała jedna osoba, do której się tutaj zgłoszę. Był to Robert 8697 i tak dalej, tam jakieś jeszcze cyfry. Jako jedyny spełnił wszystkie wymogi, czyli wysłał mi faktycznie to, co było potrzebne, czyli nagrać krótki film z rejestracją, bądź zrobić screeny z wpisem kodem MBZEN. No i jako jedyny zrobił to poprawnie. No reszta przechodzi na konkurs kolejny, który zorganizuję właśnie w tym miesiącu, czyli w sierpniu i niebawem ukaże się on na Twitterze. Zobaczymy, czy zrobię to w tej samej formie, czy też może to trochę uprościmy, ponieważ niestety, ale część z Was nie zrozumiała jakby dokładnie, na czym polega ten konkurs i że ja potrzebuję tego nagrania bądź też zrobionego screenu. No ale moi drodzy, nic straconego, będą kolejne konkursy. No i pozostając jeszcze w temacie konkursów i giveawayów, moi drodzy, mamy giveaway ZND właśnie na moim profilu na Xie, jest tu post przywieszony. Jest to bardzo prosty konkurs, gdzie wystarczy tutaj zaobserwować 5 profili na Twitterze, zretweetować tego posta i oznaczyć w komentarzu dwóch znajomych. No i to w zasadzie wszystko. I 7 sierpnia będą wyniki tego konkursu właśnie również na moim profilu na X. Także moi drodzy, to wszystko w dzisiejszym wideo. Pamiętajcie na koniec o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!